Co kupiłam do jedzenia na cały tydzień i tym razem jest tego bardzo dużo, więc nie będę przedłużać i od razu zacznę pokazywać. A byłam tylko w dwóch sklepach, bo w Biedronce i w Dino. Z Dino mam tego zdecydowanie więcej i od tego zaczniemy. Mam cztery cukinie, opakowanie malin i one są z Maroko. Paczkę truskawek z Grecji. Zobaczymy, czy dobre. Dwie paczki sałaty, trochę cebuli, taką małą kapustę pekińską, sześć bananów, paczkę ziemniaków, jedno mango, całkiem sporo marchewki, pieczarki, cebulę dymkę, żeby mieć szczypiorek, a także natkę koperku i pietruszki. Wzięłam też jednego ogórka, trzy pietruszki korzeniowe, selera i cztery malinowe pomidory, osiem podudzi z kurczaka, sześć filetów, cztery ćwiartki i jeszcze filet z indyka. Jeśli chodzi o nabiał, to kupiłam maślankę, cztery skyry z Maluty, cztery jogurty wysokobiałkowe z tej samej firmy i jeden jogurt naturalny. I zostały nam produkty suche, a mam dwa opakowania kaszy gryczanej. Rzuciła mi się w oczy kasza owsiana, jeszcze takiej nigdy nie jadłam, więc wzięłam do przetestowania. Dwie paczki ryżu, jeden makaron i jeszcze napój migdałowy. I za całe te zakupy zapłaciłam trzysta trzydzieści sześć złotych. W Biedronce dokupiłam jabłka, dwa awokado, bo były w promocji i paczkę borówek. Mam też trochę nabiału, duży serek wysokobiałkowy wiejski, nowe skyry z Jogobelli, trzy jogurty kokosowe, jeden skyr waniliowy pitny, dwa litry mleka, masło, drożdże i dwa twarogi, bo będziemy robić z nimi drożdżówki. Wzięłam jeszcze dwa opakowania wędzonego na gorąco pstrąga w wersji z pieprzem, wysokobiałkową wędlinę i wysokobiałkowe parówki, bo ostatnio pojawiło się sporo fit nowości, więc nagramy sobie test. Mam też hummus paprykowy, a poza tym zielona herbata, mam nadzieję, że będzie dobra, bo pierwszy raz ją kupiłam. Nowe kremy orzechowe z Vitanelli, ajwar łagodny i pikantny, koncentrat pomidorowy, mąkę do wspomnianych wcześniej drożdżówek, trzy opakowania proszku do pieczenia, budyń waniliowy, jeszcze jedną paczkę makaronu, bo ostatnio próbuję dojść do tego, które nitki są najsmaczniejsze, paczkę płatków kukurydzianych, jakieś nowe szejki do wspomnianego testu, trochę się ich boję. I też do testu taki napój. A za te zakupy zapłaciłam dwieście sześćdziesiąt złotych, zatem całe zakupy spożywcze w tym tygodniu wyniosły mnie pięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych. Dajcie znać, co jeszcze powinnam kupić do tego testu nowości.